Cześć, witam Was wszystkich. Nazywam się Arkadiusz Ciecierski. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam wyjaśnić, ciężko użyć mi słowa dokładnie jak, żeby tutaj nie zabrzmieć za mocno, ale bardzo ważną funkcję, najnowszą jaka jest i ona, uwaga, ta funkcja jest tylko w marce Nocpix. Marka Nocpix jako przodująca w użyciu sztucznej inteligencji tutaj też spisała się na medal. Jest to funkcja N-Link, która premiera tej funkcji była pierwszy raz pokazana na targach w Norymberdze w tym roku. Natomiast już Wam tłumaczę, na czym ta funkcja polega. Polega ona na tym, że jeżeli macie urządzenie Nocpixa, czyli komplet monokular lub lornetka, nie ma znaczenia, z dalmierzem laserowym, czy w obiektywie, czy osobno, nie ma to znaczenia, ale celownik macie Ace'a bez dalmierza laserowego, jak widzicie, to w momencie, kiedy sparujecie te urządzenia ze sobą, w Wi-Fi pojawi się dodatkowe w funkcji menu, dodatkowa funkcja N-Link, tak żeby będziecie widzieć, że dokładnie z tym celownikiem po numerze seryjnym jesteście sparowani. Pojawia wam się taka możliwość dodatkowa, że kiedy mierzycie dystans dalmierzem z monokularu lub lornetki, czy z urządzeń obserwacyjnych, te urządzenia przekazują tą informację do celownika termowizyjnego Nocpixa, czyli informację o dystansie, i zaczyna w nim działać kalkulator balistyczny, którego normalnie byście nie mieli, bo nie macie w tym dalmierza. A tu w tym momencie tak jakbyście mieli. W związku z tym jest to bardzo użyteczna funkcja, dlatego że ja jestem bardzo zwolennikiem dalmierza laserowego w urządzeniach obserwacyjnych przede wszystkim, dlatego że dla mnie broń nie służy do pomiaru dystansu, nie lubię tego. Wolę, jeżeli już bierzemy karabin, to po to, żeby zrobić z niego użytek, a nie po to, żeby mierzyć dystans. Jest to niewygodne, bo często trzeba rozłożyć pastorał, położyć karabin, dojść do wniosku, że jednak za daleko, całą sytuację powtórzyć 2-3 razy, bo podchodzimy. Także tutaj to rozwiązanie mamy jakby w pełni użyteczne i nie ponosimy żadnych konsekwencji z tego tytułu, że nie mamy dalmierza w celowniku. Dla mnie super rozwiązanie, bardzo fajnie, że zostało wymyślone. Firma Nocpix jest jedyną, która wpadła na taki genialny pomysł i zrobiła z tego użytek. W związku z tym zapraszam do korzystania z tej funkcji. Jeżeli dokonacie aktualizacji swojego urządzenia, ona się Wam automatycznie pojawi w menu. Fajnie. Darz bór.